Osoba, która chce nabyć nieruchomość, zastanawia się, jak mogę rozmawiać ze sprzedającym, żeby obniżył cenę. Negocjacje to jest kluczowy element w tym, żebyśmy zaoszczędzili znaczną ilość pieniędzy w procesie zakupu nieruchomości. Postanowiłem się spotkać z Mateuszem Mrozowskim, który jest ekspertem w dziedzinie negocjacji oraz sprzedaży, żeby zadać mu pytanie: Mateusz, co musimy zrobić, żeby sprzedający zeszedł nam z ceny?
Myślę, że są takie trzy rzeczy, które ważne jest, żebyśmy pomyśleli o nich, w jaki sposób być w nich skuteczniejsi. Teraz, kiedy gadamy o tym, w jaki sposób ograniczyć albo zmniejszyć cenę mieszkania, to musimy zrozumieć, że po drugiej stronie stoi gość albo babeczka, która dokładnie ma taką samą perspektywę, czyli chciałaby sprzedać ten dom, tą nieruchomość, whatever, co tam jest. Chciałaby sprzedać za cenę, która jest dla niej istotna. I teraz pierwszą rzeczą, która wygrywa w sprawach negocjacji, to jest dobre przygotowanie. To jest rzecz, która jest niesamowita. Dlatego, że jeżeli dobrze się przygotujesz, czyli ustalisz sobie swoją strategię, kiedy zrozumiesz, że w negocjowaniu są tak zwane cztery fazy przygotowania, cztery fazy takiego działania w negocjowaniu, czyli jest ta faza, która powoduje, że jesteśmy w stanie ustalić sobie wcześniej, co możemy zrobić, żeby na przykład zyskać przewagę podczas rozmowy tej handlowej, czy podczas rozmowy negocjacyjnej, no to już mamy na wstępie pewną przewagę. Dlaczego? Dlatego, że ludzie się nie przygotowują. I to jest rzecz, która w negocjowaniu jest wyjątkowa. To znaczy, jak porozmawiamy dzisiaj na przykład z zawodowymi negocjatorami, to oni wiedzą, że kiedy po obu stronach stoją osoby, które na przykład mają, znają techniki, strategie, tipy negocjacyjne, no to z nimi wiadomo, trudno jest pewne rzeczy negocjować, czyli dochodzimy do takiej rywalizacji, powiedzmy, zawodowców. Ale w większości przypadków, kiedy my idziemy gadać z kimś, to ludzie nie mają pewnego pojęcia o negocjowaniu. Dlatego z samego faktu tej strategii, kiedy my się przygotowujemy do negocjowania, już jesteśmy w stanie wyrwać dużo. I teraz na przykład pierwszą z, taki, z takich faz negocjowania to jest właśnie umiejętność przygotowania się, od, y, przygotowania się w strategii, na przykład ile kosztuje dana nieruchomość w danym miejscu, tak? E, w jakich kwotach na przykład osoba, która nam będzie sprzedawała, na przykład, nie wiem, w jak, o jakich kwotach ona myśli, Co jest, dlaczego ona podejmuje decyzję o sprzedaniu na przykład tej nieruchomości, albo co jest teraz ważne dla tej osoby. I to jest, dlaczego to jest istotne? Dlatego, że jeżeli my wiemy, że na przykład ktoś sprzedaje pod ciśnieniem, albo ktoś sprzedaje, bo jest na przykład, nie wiem, zawodowym negocjatorem, albo ktoś sprzedaje, bo ktoś kogoś o, o coś go poprosił, no to jesteś w stanie przygotować sobie określoną strategię do, tej, do tego negocjowania, tak? Czyli jesteś w stanie przygotować tak zwane tipy, żeby móc uargumentować daną cenę. Więc przygotowanie polega na tym, żebyś ty zaczął się skupiać nad tym, co mógłbyś na przykład użyć podczas rozmowy takiej handlowej, podczas rozmowy właśnie tej negocjacyjnej. I to jest właśnie niesamowite. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy ty się przygotowujesz, i teraz jak działa nasz mózg behawioralny, kiedy ty się przygotowujesz do negocjacji, twój mózg zaczyna się skupiać na negocjowaniu. Czyli popatrzcie, zaczynasz dostrajać swój mózg do negocjowania. Czyli jest to, to jest dokładnie tak jak z treningiem sportowym. Kiedy na przykład chcesz rozegrać jakiś mecz, czyli chcesz na przykład, nie wiem, masz jakąś partię do rozegrania z kimś, no to zawodowy sportowiec co robi przed tą partią? Zaczyna się rozgrzewać, zaczyna się do niej przygotowywać, rozpisuje się przeciwnika po to, żebyś wszedł dobrze w ten mecz. I dokładnie tak samo jest w negocjowaniu. Kiedy my się przygotowujemy, czyli sprawdzamy, e, analizujemy, patrzymy z kim, kto to jest i tak dalej. Nawet jeżeli nie potrafimy jakichś wielkich argumentów skomponować, to nasz mózg w momencie przygotowywania zaczyna się dostrajać do procesu negocjowania. Czyli co robisz? Twój mózg zaczyna myśleć już w koncepcji negocjacji. I to jest na przykład najbardziej wartościowa rzecz dla początkujących osób, które zajmują się negocjowaniem. Czyli w przygotowaniu, kiedy ty się przygotowujesz do czegoś, zawsze twój mózg zaczyna się nad tym koncentrować. I to jest pierwsza faza. Potem mamy fazę, która jest fazą, można powiedzieć, takiej debaty, czyli rozmowy negocjacyjnej na przykład z kimś. I teraz w momencie, kiedy mamy tą rozmowę negocjacyjną z kimś, to musimy zrozumieć, że w ramach tej rozmowy występują pewne taktyki negocjacyjne. Nie? Czyli, czyli popatrzcie, my u, u, zaczynamy szukać rzeczy, które mogą nam pomóc w ustaleniu ceny, zbiciu z tej ceny, bądź na przykład czegoś, co może spowodować, że ktoś będzie chciał nam obniżyć tą cenę. Więc my w ramach tego powinniśmy poznać pewne struktury negocjacyjne. Na przykład mamy około, nie wiem, dwudziestu, trzydziestu, nawet czterdziestu różnego rodzaju taktyk negocjacyjnych, takich jak na przykład by próbny balon, śmieszne pieniądze, e, czy na przykład, nie wiem, e, strategia ustępstw i tak dalej, i tak dalej. Jest masa różnego rodzaju strategii, tak zwanych taktyk e, pomniejszych, które powodują, że możemy w ramach negocjowania rozmawiać z ludźmi. Ale kluczem jest zrozumienie czegoś takiego jak właśnie procesu negocjacyjnego. Czyli kiedy ja zaczynam z kimś negocjować, to muszę zrozumieć, że ludzie czym dłużej negocjują z nami, czyli czym dłużej staramy się z nimi rozmawiać, negocjujemy, tym czym więcej czasu poświęcamy, tym oni są bardziej skorzy do tego, żeby dać nam ustępstwa na coś.
Są zmęczeni.
Są zmęczeni. I teraz, i właśnie, i teraz chodzi o coś takiego, że w ramach tej strategii, bo my rozmawiamy dzisiaj o takich tipach, które powiedzmy są takim standardem, takim początkiem, polega to na tym, że kiedy ja wiem, że człowiek podczas zmęczenia, czyli podczas długiego procesu jest skory bardziej dawać mi ustępstwa na coś, czyli bardziej skory dawać mi na przykład, nie wiem, jakieś rzeczy, które są dla mnie istotne, no to z punktu logicznego wiem, że pierwsze rzeczy, które negocjuję, to powinienem negocjować rzeczy, które są dla mnie nieważne.
Mhm.
Dlaczego? Albo mniej ważne. Dlaczego? Bo w momencie, kiedy negocjuję na początku rzeczy mniej ważne, to człowiek ma tutaj pełną energię, chęć, zaangażowanie, żeby co ze mną robić? Rywalizować. Ale w ramach postępowania czasu,
No ale czy nam ewentualnie tej energii też nie brakuje po pewnym czasie?
no, no, no właśnie o to chodzi, że my się na to przygotowujemy. Czyli widzisz, jeżeli, jeżeli, i zaraz o tym też powiem, że jeżeli ja idę negocjować coś, czyli mi na czymś zależy, chcę coś kupić albo chcę coś sprzedać, rozumiesz? To w ramach całej tej administracji to ja kontroluję ten czas negocjowania. I teraz bardzo ważną rzecz powiem. Jeżeli nie masz czasu na negocjowanie, albo jeżeli zbyt szybko się denerwujesz, albo masz zbyt szybko chcesz podejmować jakieś decyzje, to to jest jedna z podstawowych warunków, dlaczego nie powinieneś negocjować. Bo jeżeli na przykład brakuje Ci czasu, albo masz mentalne na przykład podejście do negocjowania jakieś, bo na przykład jesteś z czymś mentalnie związany, to nie negocjuj. Dlaczego? Bo zawsze wtedy nie wynegocjujesz rzeczy, które są dla Ciebie najbardziej istotne, jeżeli po drugiej stronie będą ludzie, którzy znają się na negocjowaniu. Stąd my musimy rozumieć pewne strategie. Czyli jeżeli podchodzisz do negocjowania, miej na to czas, nie miej ciśnienia, nie miej presji. Jeżeli będziesz miał to ciśnienie i tą presję, to znajdź sobie kogoś, kto będzie w Twoim imieniu negocjował. Dlaczego? Bo z, samego, z samej natury od razu, od razu przegrywasz. Ale z drugiej strony musisz rozumieć, że kiedy negocjujesz z kimś, to po drugiej stronie jest człowiek. A człowiek jest, bywa emocjonalny. Więc jak on bywa emocjonalny, to on też by chciał szybko doprowadzić do deala. Więc jak chce szybko doprowadzić do deala, to on, on największą energię będzie miał na początku, więc na początku ty powinieneś negocjować z nim jak najdłużej rzeczy, które są dla ciebie najmniej istotne, po to, żeby na tym końcu, kiedy on już jest, wiesz, już jest zmęczony i tak dalej, i tak dalej, żebyś mógł zacząć gadać z nim o tym rzeczach, które są dla ciebie najbardziej ważne. Stąd pytanie pierwsze jest, co zatem planujemy w ramach przygotowania na przykład do negocjowania? Rzeczy, które będziemy omawiać na początku i rzeczy, do których przejdziemy na końcu, czyli tak zwana technika ustępstw, kiedy na początku ustalamy sobie rzeczy, które są dla nas najmniej istotne, po to, żeby dawać ustępstwa na przykład, nie wiem, mojemu, e, mojemu partnerowi albo osobie, z którą negocjuję, po to, żeby na końcu domagać się ustępstw w ramach dla mnie rzeczy.
W takich rzeczach, które nawet nam za bardzo nie zależą.
Dokładnie. I to jest właśnie coś, co jest w ogóle takim fundamentem, czyli pierwszą rzeczą, którą dałbym jako tip, to jest to, że ustal w ogóle jakąkolwiek strategię. Jakąkolwiek strategię. Bo ludzie ogólnie przychodzą do negocjowania, my traktujemy negocjowanie jako taką, wiesz, taki element sprzedaży. My dzisiaj wiemy w negocjowaniu, że, ne, że negocjacje występują po sprzedaży, czyli najpierw klient musi mentalnie kupić, musi być i dopiero potem możemy negocjować, tak? Ale kluczem jest tutaj, że ty musisz mieć tą strategię.
I to jest na przykład coś, co odróżnia zawodowców od amatorów, że amator myśli, że dobrze negocjuje, bo idzie się, będzie, będzie, nie wiem, przez chwilę chciał z kimś pogadać o czymś, on będzie twardy i tak dalej, i tak dalej. A zawodowiec jest przygotowany i on ma swoją strategię. I ta strategia polega na tym, że ja przychodzę i, i w ramach tej strategii trzymam się określonej, e, określonej swojej wizji. I to jest na przykład coś, co jest w ogóle fundamentem tego negocjowania, czyli tej przygotowania się. Czyli ja wiem o tym, i teraz bardzo ważna rzecz, wiem o tym, że w negocjowaniu wyróżniamy cztery fazy, czyli mamy fazę przygotowania, czyli coś, co robię wcześniej w domu. Druga faza to jest faza propozycji, tak? Czyli mamy fazę propozycji, kiedy pojawia się propozycja. Trzecia faza to jest debata i czwarta faza to jest deal, to jest, to jest kontraktowanie. Tak? I teraz, i teraz w momencie, kiedy mamy te fazy, to ja się przygotowuję na każdą z tych faz. Czyli wiem o tym, że jakbym się spotkał z Tobą w negocjowaniu, no to będzie jakaś propozycja. Tak? Czyli wiem, że muszę też ja zawierać sobie jakąś propozycję, bo Ty możesz zadać pytanie, Panie Mateuszu, a ile by chciał Pan za to zapłacić, nie? Ja muszę być przygotowany. Druga strona to jest debata. Wiem, że będziemy dyskutować, więc co przygotuję, jakie argumenty przygotuję, żeby przynajmniej ciut trochę wyciągnąć od Ciebie na przykład tych pieniędzy, albo co jest ważne, sprawić, żeby ta nieruchomość była tańsza. Więc w momencie, kiedy wiem, że są cztery fazy, jestem w stanie co zrobić? Się na nie przygotować. I to jest pierwsza rzecz, taka mega istotna i ważna. Przygotuj się, zaplanuj sobie spotkanie. I to jest na przykład, jeżeli idę, chcę coś kupować, jak na przykład jak kupowałem, kiedyś słyszałem w negocjowaniu, że wszyscy trenerzy podają przykłady, jak negocjują samochody. Czyli wiesz, że, że coś jak wynegocjowali cenę samochodu. Ale dokładnie to tak wygląda. Że gdziekolwiek idziesz, to ten, kto ma więcej czasu i ten, komu mniej zależy, ten z reguły wygrywa częściej negocjowanie. I oczywiście my możemy teraz się trochę tak, wiesz, spłaszczać i mówić, no nieprawda, że i tak dalej. Nie, nie. Ten, kto ma więcej czasu i ten, komu najmniej zależy, z reguły wygrywa częściej negocjowanie. I, i to jest, to jest podstawowa rzecz. Więc jeżeli ci masz mało czasu i ci zależy, nie negocjuj. Oddaj to komuś, bo zawsze stracisz. Nie? To jest, to jest, to jest pierwsza rzecz.
Okej, no to... A jeszcze co do tych taktyk, co do podejścia, jakbyś coś mógł więcej na ten temat powiedzieć?
Okay? Istnieją w ramach, w ramach debat istnieje pewne zrozumienie, jak się komunikować z klientem. My mamy przeróżnych ludzi. My gadamy, mamy przeróżne strategie negocjacyjne, ale też mamy przeróżne strategie tak zwanych typów negocjatorów. I my mamy tych, negocja- tych typów negocjatorów w zależności od tego, kto uczy negocjowania, jest na przykład, nie wiem, pięć, cztery, jakkolwiek. I one polegają na tym, że my się dostosowujemy do określonej osobowości naszego klienta. Ale jest to zaawansowana, zaawansowana rzecz, czyli gdy, gdy, nie, gdy nie do końca jeszcze jesteś świetnym negocjatorem, czyli nie byłeś, nie, nie przeszedłeś pewnych procesów, nie wynegocjowałeś pewnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej, to ja bym się nie za bardzo skupiał na tym, żeby uczyć się czytać innych ludzi. Dlaczego? Bo to już jest bardziej zaawansowane, ale można zrozumieć pewne taktyki negocjacyjne. Na przykład, kiedy Są takie taktyki, które na przykład mówią o tym, tak zwana taktyka próbnego balonu, nie? Czyli wiesz, nadmuchujemy próbny balon, e, czyli, czyli pokazujemy komuś możliwości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, bo chociażby na przykład chociażby powiedzmy technika, e, technika, która mówi o tym, że e, nieświeża ryba, tak? Czyli że e, puszczamy coś komuś na, na samym początku, jakąś tak, taktykę polegającą na tym, że negocjujemy jakieś ustępstwo, e, mówiąc, że dla nas jest na przykład ono bardzo istotne, a potem okazuje się, że mówimy, oddajemy je komuś po to, żeby w następnej kolejności wygrać coś dla siebie. Takich taktyk jest masę. Na przykład obietnica w raju, czyli ktoś na przykład mówi, panie, jeżeli pan mi spuści na przykład daną cenę, to ja panu jeszcze dwóch innych klientów coś załatwię i tak dalej. Czyli pewne, pewne <laughs> Do, dokładnie.
Ja przeważnie do tego nie dochodzi. <laughs>
I teraz widzicie, i chodzi o coś takiego, że w negocjowaniu bardzo istotne jest zrozumienie, e, zrozumienie pewnych narzędzi negocjacyjnych. Czyli kiedy człowiek daje jakieś taktyki, kiedy coś obiecuje, musimy zrozumieć, że to jest, że to jest pewna gra negocjacyjna. Ale kiedy mam ustalone na przykład M V P, mam ustalone tak zwane, nie wiem, W A P A, mam batnę ustaloną, to są kolejne narzędzia, my nie mamy dzisiaj na to czasu, żeby o tym, o, o, o tym omówić, ale kiedy mam przygotowane te narzędzia, czy jestem przygotowany, czyli wiem, ile mogę zapłacić, ile nie mogę, wiem, jakie ustępstwo mogę pójść, ile mogę najmniej zapłacić, ile najwięcej, w jakim terminie płatności i tak dalej, i tak dalej. Kiedy jestem na to przygotowany, to w ramach, kiedy rozmawiam z klientem, nigdy nie doprowadzę do sytuacji, żeby, żeby nie wiem, przedobrzyć. Nie? I to jest rzecz, która jest kluczowa. I teraz powiem coś bardzo istotnego. W negocjowaniu nie chodzi o to, żeby na c-, za wszelką cenę wygrywać całe negocjowanie. Ja mam takiego przyjaciela, myśmy przeszli taki etap w swoim życiu, że chcieliśmy wszystkie negocjacje wygrywać. Czyli po prostu gdzie nie szliśmy, to za każdym razem chcieliśmy być tymi, którzy ściągają majciory, rozumiesz, i wygrywamy po prostu w każdą negocjowa-, każdą negocjację, które są. Do pewnego momentu, kiedy nie zrozumieliśmy, że my możemy wygrać negocjowanie, ale to jest w konsekwencji później długofalowej, polegającej na tym, że później na przykład nie mogliśmy uzyskać czegoś jeszcze raz na przykład z tym klientem, czy jeszcze raz z tą osobą. Więc w negocjowaniu nie chodzi o to, żeby wygrywać. W negocjowaniu chodzi o to, żeby zrozumieć też tą drugą stronę, że my w, w, doprowadzamy do deala, który dla obydwu stron jest dobry. I ja nie mówię o kompromisie. Mówię o koopera-, o kooperowaniu, czyli popatrzcie, i teraz powiem, powiem bardzo istotną rzecz, że my możemy, my możemy iść z kimś na kompromis, czyli ty z czegoś zrezygnuj, ja z czegoś zrezygnuję. W negocjowaniu nigdy to nie jest dobre. W negocjowaniu chodzi o to, żeby wykorzystać w pełni potencjał, który jest. I on nazywa się kooperowaniem. To znaczy, ty idź po maksimum swojego, ja idę po maksimum swojego. I teraz, i teraz chodzi o to, żebyśmy znaleźli najlepsze rozwiązanie dla obydwu stron. I żeby, to do, żeby dojść do tego, to obie dwie strony co muszą zrobić? Rozłożyć karty na stół, czyli muszą mieć do siebie zaufanie.
Więc jedną z najważniejszych rzeczy w strategii e, taktyk negocjacyjnych jest to, żeby zrozumieć, że one występują, że masz, e, masz taktyki nieświeżej ryby, próbnego balonu, e, całej koncepcji e, de, deprawacji ustępstw i tak dalej, i tak dalej. Masz masę różnego rodzaju rzeczy, ale one nie grają, to znaczy one mogą dać Ci przewagę. Gra to, że jeżeli człowiek się otworzy przed Tobą i Ci pokaże, co może maksymalnie zrobić i Ty się otworzysz przed nim, to możecie kooperować. I to jest najtrudniejsze w negocjowaniu.
Okej, dobra. To dla mnie tyle informacji wystarczy. Myślę, że moje umiejętności wzrosną, na pewno jak będziemy to ćwiczyć. A osoby, które zamierzają kupić nieruchomość, ważne, żeby wyciągnęły z, to, z tego coś dla siebie, tak żeby o te kilka tysięcy zawsze urwać na, na tej cenie zakupu. Dzięki, Mateusz.
Super, dziękuję Ci.